No i bum, cyk, cyk. Dobra. Jak się w to grało? A! Mamy już jednego dość denerwującego przeciwnika na start, o którym będę musiał w kółko pamiętać gdzieś tam w tle. Podgłośnię sobie grę, bo... No właśnie, tutaj warto słyszeć rzeczy. Ja już słyszę, że mamy jednego kolegę. Okej, to z chęcią. Panato, panato, panato. I bum! O kurna, mamy dwóch kolegów nawet. Drugiego to ja słyszę w tle. Dobrze, zatem generalnie w tej grze mamy pana, co mnie śledzi. Jest stalkerem, więc przyjemnie. I mamy pana, co jest nieśmiały i go nie widać, więc... A, intrygujące. No dobra. Więc zapowiada się dość fajna gra w sumie, bo mamy takich bardzo... O, lepka, nawet bardzo ciekawa gra, bo zaraz wyjdę. Ulala. Lore zostawię sobie już wam do przeczytania. Nie wiem, czy w ogóle będę patrzeć w te kartki, bo może, żeby wam nie spoilerować co i owo. Kto chce się lorem zainteresować, to też polecam. <laughs> Dobra. W sumie beka by była, gdybym wszystkie klucze znalazł. No, ale moja gra mnie bardzo nie lubi mimo wszystko. To się nie zdarza. Kurde, no myślałem, że będzie ten jeden z tych momentów, że o, to się nie zdarza. A jednak. No trudno. O nie. Okej, that's pretty cool. Dobrze wiedzieć. O, pysznie. Dawaj do. Taktyka jest taka, że będę siedział w szafie. Aczkolwiek musiałbym się w sumie wrócić. Po drodze miałem raz skrzynki, to dwa, że tam były drzwi, ja mam dwa klucze, więc kinda bym je oddał w sumie, szczerze mówiąc. Kinda by mi to było w sumie na rękę. Dobra, dawaj tę czekoladkę z powrotem. I w drogę idziemy, bo mi się nie opłaca tu siedzieć. O Boże, no czemu tyle rzeczy znajduję cały czas? Dobra, na razie damy to tutaj, bo wiemy, że to i tak muszę wrócić, a to się może przydać, więc... Tu są... Nie ma szafy? Myślałem, że jest szafa. Cholebka. Dobra, nie ma nawet skrzynek, to ja się wracam. Tylko że coś czuję, że mnie ten chłopak tu... Nie idź tu. Bardzo dobrze. Tylko że jest inny problem. No właśnie, ten chłopak tu idzie już. Musimy go tu wyminąć taktycznie. O, otwórz te drzwi, teraz! Dawaj! O, no dobra, no to chodź. I teraz musimy go tu taktycznie wyminąć, bo średnio chce mi się z nim Kuźwa mać! Się odpalił. Ja pierdzielę. Run! Run! Dobra, idziemy tu, bo tam... A nie, w sumie... Wait, wait, wyminąłem go, to skorzystam z tego. Mogę klucze odwalić. To by było genius. Bo bym już miał od razu ekwipunek czystszy.
I guess to się przyda w sumie. Pieniądze też zawsze z chęcią wezmę, to się też na pewno przyda. Uno, dos. Już mamy dwa do misji zrobione. I ogólnie jest bardzo przyjemnie. A teraz idziemy stąd. Trzeba się stąd zbierać. I to tak w te pędy. Bo tu byłem wszędzie, więc zostaje mi jeszcze lewa strona mapy do zwiedzenia. No, czy tam któraś, ciężko określić, co jest lewo, prawo, jakby no... Względem jakiego punktu, tak? <laughs> Właśnie, swoją drogą muszę ten zegarek sprawdzić zaraz, tylko że ja go wyrzuciłem gdzieś tam przy drzwiach. Ale chyba powinno jeszcze być na czwórce. Ogólnie ten przeciwnik w tle, on co jakiś czas atakuje i jak atakuje, to trzeba się schować w szafie. Tylko problem jest taki, że go ciężko jest go wyczuć dokładnie, kiedy on atakuje tak naprawdę. Znaczy... No właśnie, bo teraz na przykład słyszałem coś bardzo ważnego. Ale muszę po prostu pamiętać, że tutaj w razie czego jest szafa. I z tej szafy mogę skorzystać. Jeszcze gdzieś powinien być jeden taki ring. Jakbym go znalazł, to by było bardzo pysznie. To bym wiedział, ile mam czasu. A niestety się musiałem pozbyć zegarka, więc przykro. Może kluczyk jakiś teraz w tym momencie? Byłoby bardzo fajnie. No to wychodzimy z gry, proszę państwa. Spadamy stąd. I to tak w tepen. O! Czasu jak... Panie! Czasu jak lasu. Ja się przejmować nie mam nawet czym. A wyjście też mniej niż więcej wiem. O! Stop, przepraszam, ale mi ekran zgasł. Mam problem z tym ostatnio. Mój kabel HDMI jest już tak wyżarty, że się nie da. I bum, cyk, cyk, wychodzimy. Nie mam chyba żadnego itemka po drodze do zebrania, więc... Nawet szybciej niż chciałem. Chciałem jeszcze się cofnąć. No, ale niech będzie. Cóż, pierwsza gra udano. Wyszliśmy. Się napiję wody. Tak mało kulturalnie. No i proszę bardzo. 5 minut run. 126 expa. Kurczę. No i pyk 16 poziom. Mam winstreak 1. Trzeba do piątki dolecieć, więc spróbujemy. I zobaczymy, czego mi jeszcze brakuje. Trochę scrapu jeszcze mogę zebrać. A właśnie, Escape Chases. W ogóle nie ten, kurczę. Nie zrobiłem chase'ów. No dobra, czekoladka symboliczna i w drogę. Proszę nie umierać, umieranie jest cringe. Nie ma sprawy. Ja też średnio chcę umierać tutaj, więc... O! Okej. No, ciekawie, szybko, szybko poszło. Czy teraz takie wyjście znaleźć i już ten klucz od razu wyrzucić, to by było nawet fajnie wskazane. <clears throat> No, widzisz, mówisz, masz, no, nie ma problemu. W zasadzie to ja mam misję. Troszkę bym się chciał z nim pogonić, tylko że ja nie wiem, gdzie uciekać na razie. To jest takie trochę lipne, bym powiedział. I mam za mało itemów na uciekanie. O, wow, no to mi bardzo pomoże, że... Kusi ta skrzynka, ale nie zdążę. Bardzo mi pomoże ten item, oczywiście, że tak. To jest wow. Fest przydatny. Tak, to mnie nie rób. O, już zrobiłem jedną skrzynkę. No dosłownie muszę uciec z Chases tylko i trochę skrapu zebrać. I to będę mieć zrobione. No, czyli muszę po prostu wejść w jakiś chase'ik, no. Innej opcji zbytnio nie widzę. Klucza nie mam, więc nie ma co, idziemy tędy. Skrzyna tutaj. Uuu. Vibing Tunes się odpaliły. O, jest klucz. No to w sumie by się opłacało wrócić w tym momencie. Zaraz możemy taką operację przeprowadzić. To na powrót. Nic nie ma, dobra. Tak to machnie. Jasny. Co zdążył? Co za człowiek? Ja nie mogę. To mnie legitnie chłop zaskoczył, muszę przyznać. Szybka ucieczka. Lamusik. Zaraz go zgubię, bo jestem szybki, więc powinienem go zaraz zgubić. Już mnie chyba zostawił. Nie, dalej mnie goni. O, skubany. Kurde bela. Dobra, ale mam jeszcze trochę życia, więc spoko. No tylko ten niech mnie zostawi, nie? Chłopie! Jest tu gdzieś jakaś szafa? Nie, muszę gdzieś indziej pójść. Bo nie wiem, gdzie są szafy. Tu szafy nie było. To jest ślepy zaułek w ogóle, więc tam nie ma opcji. Okej, zgubiłem go, dobrze. W końcu, bo już naprawdę, no chłop denerwujący, nie? Jesus. Się uwziął kompletnie. Okej. To dobrze wiedzieć, że mam tego pana też. Okej, w razie czego mogę się mednąć, ale na razie nie potrzebuję. Uuu, lubię ten pokój. O nie, tu jest ciemno fest. Szczęście mam latarkę, więc fajnie się trafiło. Ale ciemno fest tu było. Nie, to jest za ślepy zaułek, to nie. Już widzę, że będzie ślepy.
O, to też jest ślepy. Nie, to nie jest ślepy. No właśnie, tak mi się wydawało, że nie może być ślepy. Chyba do drzwi idę teraz w tym momencie. To było fajnie w sumie, bo bym oddał klucz od razu. Nie potrzebuję, to jest kolejny slot, który może mi się przydać, więc... Okej. Tak, idę do drzwi. One tu były gdzieś po drodze. Muszę na prawo teraz iść, żeby do drzwi pójść. Oni powinien zniknąć do tego czasu już, jak dojdę do drzwi, więc... O! No i pysznie. Mnie tu nie zadźgaj tylko, proszę. Dziękuję. No, z tobą też nie rozmawiamy. Do widzenia. Z tobą na pewno nie rozmawiamy. Dziękuję. Dobra. Tylko teraz problem inny, bo ja muszę znaleźć w końcu coś, żeby się móc bronić przed nimi, bo ja mam tylko czekoladę tak naprawdę i to jeszcze z początku gry, więc... Ja tak zbytnio nie mam nic do obrony tak naprawdę. Ja po prostu w cuda liczę. Cóż, najlepszą obroną jest atak, jak to mówią, więc... Jak to mówią, jestem dość ustawiony w tym sytuacji. Ja stąd idę od razu, nawet się nie zastanawiam dwa razy. To nie ma co. Idziemy stąd w te pędy. Czem prędzej. Fu i myk i ucieczka. No widać, że oszukuję, no. Że ja tutaj kody wpisuję w grze. 3 skrapu, pysznie. Bogactwo. Bogactwo. Już leciał, 17. Pysznie, pysznie, jak na misję. A, patrzcie, zepsuło się. Pysznie.
To było na tyle dzisiaj. Mam nadzieję, że film się bardzo podobał. Mam nadzieję, że gra się również podobała. Wiem, że może troszeczkę za dużo wiem, bo no tak się składa, że to jest moja gra, no to nic nie poradzę. Ale przyznaję, że sam w nią gram od czasu do czasu, co widać po 17 poziomie, który mam wbity. Jeszcze raz bardzo dziękuję za obejrzenie filmu. No i do kiedyś. Trzymajcie się, do zobaczenia. Miłego dnia. Do widzenia.